Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj poruszę temat obgryzania pięterek przez koszatniczki oraz obsikiwania ich i tym podobnych sytuacji, które po prostu niszczą pięterka, a ciężko jest dokupić je na wymiar, więc zapraszam do oglądania. Moje koszatniczki zasikały pięterka. I w sensie ja im wymieniłam po prostu, na dole jest zasikana część, więc teraz będziemy je zabezpieczać. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie za ciekawie, dlatego sprawdza się do tego jakiegokolwiek typu masło, najzwyklejsze masło. Po prostu tłuszcze, coś tłustego, żeby to było tłuste, żeby po prostu mocz odbijało, po prostu żeby zrobiła się taka osłona, że tak to nazwę. Na obgryzanie bardzo polecam preparaty. One są dla szczurów, lecz na koszatniczki także działają. Po prostu to im nie smakuje, gorzkie jest. Polecam z firmy na przykład Trixie, ale są też bardzo dużo innych takich preparatów. No więc wyciągnęłam im i teraz będziemy te pięterka czyścić z wszelkiego typu odchodów i tak dalej. I chciałam Was poinformować, iż niestety koszki nie mają kołowrotka, bo go tak pogryzły, tak go wygryzły, że właściwie to już była dla nich huśtawka. No więc ja już tutaj, ale spokojnie będę zamawiać im nowy i metalowy. Jednak szukam pełnych. No i jeszcze zastanawiam się, o Jezu, przepraszam, przepraszam. I jeszcze zastanawiam się nad kołowrotkiem drewnianym, ale boję się, że będzie raz zasikany, chociaż to jest już najmniejszy problem. A dwa, to to, że po prostu one go poobgryzają. Ej, ej, ej. Poobgryzają. Oddaj to. Poobgryzają. No więc ja już tutaj im zamiatam, wrócę do Was, jak pozamiatam całe te pięterka. No więc pozamiatałam pięterka i wrócę do Was teraz zaraz po tym, jak po prostu wysmaruję masłem całe te piętra. Mam akurat resztkę masła, więc myślę, że zużyję je do końca. No więc jestem, wysmarowałam im i teraz Wam zademonstruję. O, zobaczcie. Mocz nie wchłonie się w to. Ja akurat mam tu wodę, wiadomo. Ale zobaczcie, nie wchłonie się. W ogóle.
Dzięki czemu drewienko będzie uchronione przed zniszczeniem, napuchnięciem, jeżeli jest to dykta zwykła, oraz po prostu brzydkim zapachem wynikającym z tego, że po prostu to drewienko nasiąknie tym moczem. A jednak nie polecam myć im klatki jakimiś preparatami dla ludzi. Na przykład typu mydło albo żel. No po prostu jest to dla nich nieprzyjemny zapach. Co nam pachnie, im może po prostu śmierdzieć. Dlatego najlepsze są preparaty bezzapachowe, przeznaczone specjalnie do tego. I to tyle na dzisiaj. Ja już im tu biorę się za wkładanie od nich miseczek i tak dalej. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego filmiku.